I z danych statystycznych na temat osób zaangażowanych w to przedsięwzięcie wygląda na to, że około siedemdziesiąt procent kobiet na świecie angażuje się w M L M-ie i odnosi ogromne sukcesy. Nasz biznes jest na razie zdecydowanie chyba bardziej męski, ale ja myślę, że to stopniowo będzie się wyrównywało. A będzie tak na pewno. Za chwilę Państwo usłyszycie dlaczego i zobaczycie. Ja bardzo proszę dwie nasze panie dyrektor o to, żeby były uprzejme tutaj podejść na scenie. Bardzo proszę, Agnieszka, Zofia.
Óriási érzés, amikor a saját csapatodból új direktorok állnak fenn a színpadon.
E, wielkie uczucie, kiedy z własnej drużyny stoi dwóch dyrektorów na scenie.
Fantasztikus nagy tapsot szerintem megérdemelnek újra. Két hölgy ráadásul.
Fantastyczne uczucie. Wydaje mi się, że zasługują na jeszcze, jeszcze raz na wielkie brawa.
Gratulálok! Nekem van egy szokásom,
Ja mam pewien zwyczaj,
hogy amikor valaki a direktori pozíciót eléri, akkor valami kis aprósággal megemlékezünk róla.
kiedy y, osiąga ktoś poziom dyrektora, to y, pewnym drobiazgiem honorujemy to.
Az a helyzet, hogy az üzlet eléggé férfias.
Ten biznes jest y, nadzwyczaj męski.
Nagyon kézenfekvő volt, amikor sorba jöttek a, a direktorok a csapatba, hogy mi legyen a,
Było bardzo proste, kiedy pojawili się w kolejni faceci.
a napi kis emlék.
Co było, co miało ma być prezentem, czyli tą drobną pamiątką.
Azok a lengyel barátaim, akik jártak már nálam, meg Magyarországon,
Ci, ci e, polscy przyjaciele, którzy byli już u mnie,
elég komoly mennyiségű pálinkát fogyasztottak el velem,
wypili ze mną dość poważną ilość palinki i bardzo im smakowała.
és nagyon-nagyon ízlett. Éppen ezért egy méter pálinkát adtam minden, minden igazgatónak, aki, aki a férfi új nemhez tartozik.
Dlatego dawałem zawsze metr palinki e, każdemu mężczyźnie, który osiągnął ten poziom.
Biztos néhányan láttátok is már ezt.
Wielu, wielu z Was widziało na pewno ten.
Szó, szó szerint egy méter pálinka.
To jest dosłownie metr.
De amikor megszületett az első, vagy minősült az első hölgy,
Ale w momencie, kiedy pojawiła się pierwsza kobieta,
nem tudtam, hogy szereti a pálinkát, vagy nem szereti.
nie wiedziałem, czy lubi palinkę, czy nie.
Megsértődik, vagy nem sértődik meg, ezért valami mást kellett választani.
E, obrażą się te panie czy nie, więc musiałem wybrać coś innego.
Halkan jegyzem meg a hölgyeknek is, hogyha megsúlják a fülembe, akkor ők is megkapják a méterpálinkát.
Jeżeli panie oczywiście szepną mi cicho do ucha, to też dostaną metr palinki.
De ez a pálinka, ez egy barátomnak a pálinkája egyébként.
Ta palinka to jest wytwór mojego przyjaciela.
És próbáltam itt is valami személyes dolgot adni a hölgyeknek.
Próbowałem w ten sposób przekazać coś, teraz paniom też przekazać coś osobistego.
Van egy nagyon jó barátom, akinek a, a felesége kerámikus.
I mam przyjaciela, który, którego żona jest ceramiką się zajmuje.
És összerakattam vele egy kis csomagot, amit most szeretettel átadnék a hölgyeknek.
I prosiłem ją, żeby zrobiła pewien zestaw, który chciałbym teraz paniom przekazać.
Teraz, proszę Państwa, minuta dla fotoreporterów. Ja skromny speaker, nie panie dyrektor. Mili Państwo, minutka dla każdej z pań. Ta pozycja to już jest bardzo poważna pozycja biznesowa. Proszę Państwa, im wyższy pin, tym więcej zobowiązań, więcej pokory. No i chyba wszyscy to rozumiemy. Ja zacznę od mojej lewej strony, tej bardzo przystojnej pani po mojej lewej stronie. Ta druga pani przystojna, moment zaczeka. Dwa, dwa zdania. Nie ma mikrofonu, panie przewodniczący.
Oho.
Proszę.
Tylko dwa, ale w jakim języku?
W języku polskim, proszę.
Okej. To znaczy ja powiem przede wszystkim, wykorzystując e, okazję... O, bardzo mi się ręce trzęsą.
Ja już potrzymam.
Dziękuję. <laughs> Bardzo dziękuję całej mojej górnej linii rekomendacji, zarówno polskiej, jak i węgierskiej, jak również całej mojej strukturze, która cokolwiek miała wspólnego z moim również sukcesem. Myślę, że to jest nasz wspólny sukces. Natomiast cóż, mogę dodać jako drugie zdanie. Przede wszystkim trzeba mieć pragnienie, później trzeba je zmienić w marzenie, dodać do tego daty, zrobić z tego cel, a później po prostu działać, choćby nie wiem co. I oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie dodała jeszcze, przepraszam, P S, to muszę spojrzeć na kartkę, przepraszam. Köszönöm az egész magyar felső vonalnak.
Państwa, ja również chciałam bardzo, bardzo podziękować górnej linii sponsorowania. Ja bardzo całym sercem czuję, jak bardzo się kochamy i lubimy. Ja praktycznie nie znam języka e, ani węgierskiego, ani angielskiego i trudno mi się porozumieć, ale naprawdę całym sercem, ponieważ tak bardzo podchodzę do ludzi z sercem i zawsze pomagam bardzo, bardzo. Tak się składa, że opowiem bardzo krótko swoją historię, że jedna z moich e, współpracowników, mogę powiedzieć, bardzo dobry menadżer, pożyczyła ode mnie pieniądze i zainwestowała gdzie indziej. Po jakimś czasie przyszła i chciała bardzo pracować ze mną, bo mieszkała u mnie dwa lata. I tak bardzo powiedziała: Zosiu, za twoje serce, za wszystko zrobiłam świństwo wobec ciebie i chcę do ciebie wrócić. I dzięki temu mam zamknięte jedno z biur i to jest cała moja <laughs> historia. Ale kocham bardzo nasz portal, kocham tę firmę i bardzo jestem związana emocjonalnie. I mimo to, że jestem inwalidką drugiej grupy, bardzo schorowaną, to nigdy nie wątpiłam w wielkość tej firmy, nigdy nie zwątpiłam, a ludzi mam w strukturach i prawników, lekarzy. I bardzo właśnie mi miło, że z górnej linii sponsorowania tej branży ludzie są w naszych strukturach. I tak się składa, że właśnie to oni nieraz wątpili w tę firmę, a ja musiałam ich na prostą wyprowadzać i mówić, że ja nigdy nie zwątpię i ta firma jest wielka i tutaj osiągniemy sukcesy.
Dziękujemy brawa. Proszę Państwa, to jest biznes emocji, to nie jest biznes techniki. Ja nie wiem, czy Państwo pamiętacie, w Budapeszcie wyszedł gość, który miał siedemdziesiąt sześć lat, Szwed, i był wiceprezydentem. I wiecie Państwo co? Bardzo go lubię, bo on kompletnie nie umie się obchodzić z komputerem. Forma absolutnie była dla mnie barierą, nie potrafiłem go włączyć. Kiedy zobaczyłem Szweda, mówię, po cholerę, ja się tego nauczyłem. Proszę Państwa, to tam wygrywają ludzie, którzy są emocjonalni. To jest biznes budowania relacji, budowania struktur i ci, którzy potrafią budować te relacje, osiągają sukces.
kétezer-tíz. December tizenhetedikén történt valami.
siedemnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku wydarzyło się coś.
Leraktuk ennek az üzletnek az alapkövét Lengyelországban.
Złożyliśmy kamień węgielny tego biznesu w Polsce.
Készült egy ilyen alapkő.
Została zrobiona taka tablica, taki kamień.
Öt lengyel vezető neve és az én nevem van rajta.
Jest na nich, na niej nazwisko pięciu liderów Polski i moje.
Tamás, Norbi, Richard, Tadeusz és Mirek.
Tomasz, Norbert, Ryszard, Tadeusz i Mirek.
Azon a találkozón, amikor képzeljétek el, repülőn hoztam ezt a tizenöt kilós követ.
Wyobraźcie sobie, że ten kamień waży piętnaście kilo, wiozłem go samolotem.
Czarek jött ki elém a repülőtérre,
Czarek wyszedł po mnie na lotnisko
és fölemelte a bőröndömet, majdnem vágta magát.
i podnosząc moją walizkę prawie się wywrócił.
A Norbi sajnos nem tudott ott lenni Katowicébe.
Norbert niestety nie mógł, nie mógł być wtedy w Katowicach,
Egy prezentáció után elmentünk egy vacsorára,
ale po prezentacji poszliśmy na kolację,
és hát így öten voltunk ott.
więc było nas pięciu.
És azt gondoltam, elég jelentős idő telt el, és hoztam megint valamit,
E, ponieważ minęło trochę czasu, znów coś przywiozłem.
amit, ami ismerős lesz.
E, coś, co będzie znajome.
És most szeretettel átadnám ennek az öt embernek, úgyhogy Richard, Norbi, Tadeusz, Zsofi, gyertek ti most!
I chciałbym tym pięciu osobom teraz uroczyście przekazać. Ryszard, Norbert, Tadeusz, Mirek. Ona nie waży piętnaście kilo.
Ez az a zászló, ez az a zászló, ami ott volt május tizenkettedikén a színpadon.
To jest ta flaga, która była na scenie dwunastego maja.
Hello! Hello nincs itt sajnos.
Ela niestety nie ma.
Akkor uh, Mirek.
Mirek Nalewicz.
Agnieszka és Zofia.
Agnieszka jest.
Meg, meg vagyunk? Meg, meg vagyunk, ugye? Oké. Tavaly októberben eh, én csináltam egy, egy Vice President bulit.
W ubiegłym roku w październiku zorganizowałem taką imprezę wiceprezydencką.
Ez három napos volt,
Była trzydniowa.
ahol ott voltak az igazgatók.
Byli dyrektorzy.
Idén készül egy következő buli.
W tym roku organizowana jest kolejna impreza.
Bocsánat. Egy Secret President Party.
To jest Secret President
Nem.
Secret President Party. És erre szeretettel meghívok mindenkit a csapatomból, aki eléri az igazgatói szintet.
I serdecznie zapraszam wszystkich z tego zespołu, który osiągnie poziom dyrektora.
Aki jelenleg ebben a pozícióban van már, vagy magasabb pozícióban,
Albo ktoś jest w tej pozycji, jeżeli ktoś jest na tej pozycji lub wyżej,
én nekik most átadom a meghívót,
dostaną dzisiaj te zaproszenia,
de ez a kör nem zárult le.
ale to nie jest zamknięty krąg.
Tehát ha június huszonegyedikéig bezárólag
Lista zaproszeń nie jest zamknięta. Jeśli do dwudziestego pierwszego czerwca
bárki eléri ezt a pozíciót, akkor szeretettel várom, csak tudjak róla, hogy elérte.
ktoś osiągnie poziom dyrektora, serdecznie zapraszam.
Ugyanis június huszonegyedikétől huszonnegyedikéig Magyarországon egy nagyon szép helyen töltünk együtt négy napot a
Od dwudziestego pierwszego czerwca do dwudziestego piątego spędzimy cztery dni w pięknym miejscu.
nem csak a lengyel struktúra,
Nie tylko struktura polska,
hanem a magyar csapatom is,
ale mój zespół węgierski też.
és természetesen a felső vezetés.
I oczywiście moja górna linia sponsorowani.
És, és néhány barát a keresztvonalról, akivel nagyon jó kapcsolatba kerültünk az elmúlt két év alatt.
Przyjaciół z Crossline'a, z którymi się przyjaźnię.
Úgyhogy akkor én szeretettel átadnám mindenkinek ezt a meghívót.
To bardzo serdecznie teraz każdego zapraszam, chciałbym przekazać te zaproszenia.
Időrendi sorrendben.
Yy, w takim, yy, że tak powiem, harmonogramie, jak uzyskali poziom.
És most elnézést a hölgyek, mert nem, nem vágok meg.
Teraz przepraszam, ale i od Pani będzie wydarzenie.
Köszönöm szépen a figyelmet! Gratulálok!
Dziękuję bardzo za uwagę, gratulacje.
Bardzo proszę o zajęcie miejsc. Proszę Państwa, emocje bardzo wysoko, to świetnie. Wiecie Państwo, ludzie na tego typu seminariach, na tego typu spotkaniach, którzy przeżywają to, co zobaczą, to jest stara zasada zresztą, może to spuentuję krótko. Usłyszysz, zapomnisz, przeżyjesz, zapamiętasz. Ja nie znam ludzi, którzy osiągnęli sukces w tym przedsięwzięciu, w jakimkolwiek multilevelowym, nie uczestniczyli na szkoleniach, na seminariach, nie zaangażowali się emocjonalnie w to przedsięwzięcie. To jest absolutna konieczność.